Robal śmierci level pierwszy. O. O, dobra, wyskoczył. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry ARK Survival Evolved. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku byliśmy za górami po jaja Wyvern i przygotowałem sobie już klimatyzatory, aczkolwiek mam 11 klimatyzatorów, jeszcze teoretycznie będę mógł dokraftować w razie czego, ale już testowałem, słuchajcie, zobaczcie, już testowałem troszeczkę i te 11 klimatyzatorów wystarczyło, aczkolwiek świeciło słońce i było dość ciepło na zewnątrz, więc może też dlatego wystarczyło. W razie czego jeden jeszcze dokraftuję sobie, gdzieś tutaj sobie go postawię z boczku i dzisiaj sobie wyklujemy, słuchajcie, no jajo, wyklujemy sobie jajo. Warunek jest tylko taki, że będziemy musieli zbudować pułapkę i będziemy musieli złapać wiwernę, żeby ogarnąć jej mleko. Zwiększymy sobie gammę, bo robi mi się ciemno. Jeszcze oprócz tego, zobaczcie, że mamy kobietę Koprosuchusa na 108 i mężczyznę na 104. I te dwa dinki chciałbym sobie oswoić, aczkolwiek nie jestem pewny, czy będziemy mieli czas. Chociaż chciałbym znaleźć ten czas, no bo pisaliście mi, że dawno oswajania nie było, więc fajnie by było zrobić sobie też jakieś oswajanie. Nie mamy pułapki, czekajcie, weźmiemy pułapkę. Dobra, czekajcie, czy to jest ta miejscówka, w której ja znalazłem wcześniej jajo? Tutaj jest trujące wiwerny jajo na 128 poziomie, które sobie zabierzemy na pewno. Ale w pierwszej kolejności... Kurde... Albo wiecie co, może ukradnę to jajo? Teraz póki wiwerny są w tym i ucieknę w góry. Dobra. Tak zrobimy. A potem zajmiemy się mlekiem. Wydaje mi się, że to jest ta miejscówka. No ale mogę się mylić, nie? Czy mnie coś w ogóle goni? Goni mnie, dobra. Ej, kurde. Niedobrze. Bo chyba jestem przeciążony i wolno lecę. Ale lipa, ale skasztaniłem, ale skasztaniłem. No to pięknie, żem się wziął, kurde, za zbieranie jaj. Nie ucieknę jej w ten sposób.
I wiwerna ognista na 8. poziomie akurat za mną leci. Którą mógłbym do pułapeczki sobie ściągnąć bezproblemowo. I zaraz się zmęczę. Czy ona się rzuci na przykład na coś innego tutaj? Jaka jest na to szansa? A może się zablokuje na drzewie? Nie, nie zablokowała się na drzewie. O nie, i podpaliła mnie. Ja się zaraz zmęczę, nie jest dobrze. No dobra, no trudno, spot rip. Chyba. Zablokowała się! Dobra, odpoczywamy i spierdzielamy stąd. O nie, ona leci za mną. Odpoczywaj szybko! Odpoczywaj szybko! Pterek, kurde! O nie, to jakaś inna, gromowładna, dobra, rip. No teraz już, słuchajcie, bez głupich błędów. Nie możemy zabić spota po raz kolejny. Dobra, więc teraz musimy znaleźć kobietę na niskim poziomie, żeby łatwo było ją uspać. No i też druga sprawa, żeby nie zadawała tak dużych obrażeń. Trująca wiwerna, nie, ognistą chcemy, bo wydaje mi się, że ognista ma najmniejszy zasięg. Ale mogę się mylić. I tutaj, słuchajcie, z modyfikacji mamy urządzenie remote, o. I tego remota użyjemy sobie właśnie, żeby bramę zamknąć. Mam nadzieję, że to się uda. Dobra, pytanie moje, czy pterek przeleci? Przeleci tu pterek. Okej. To może być git. Wiwerna? Wydaje mi się, że się zmieści. Ale pytanie, ile ja tu słupków muszę wybudować, żeby to zadziałało? Wydaje mi się, że mam za mało słupków. A wiecie co, jakbym tu bramę pierdyknął? Mam dwie. I boczkiem se wylecę pterkiem i z boczku se będę strzelał do niej. Tak zrobimy, kurde. I niepotrzebnie wziąłem tyle tych słupków i przez te słupki przeklęte byłem przeciążony, kurde, i dlatego zginąłem wcześniej. Dobra, postawimy bramę tu i postawimy bramę tu. I teraz tak, weźmy sobie remotę. I teraz musimy zmienić na door mode i będziemy mogli zamknąć i otworzyć bramę pistolecikiem. O, szkoda, że sobie nie mogę zapisać gry. Bo bym sobie teraz zapisał grę i miałbym 10 tysięcy milionów prób i nie musiałbym się niczym przejmować, a tak naprawdę to teraz ja mam tylko jedną próbę. Dobra, zlokalizujmy. O, tutaj jest ta kobieta. Dobra, czekajcie, na razie pistolet musimy schować. Stanę tu na górze. Wyciągnę spluwę.
I strzelimy do niej. Nie trafiłem, pić mi się chce. Co jest? Oho, prawie spadłem. Dobra, trafiliśmy. Teraz już kurde odwrotu nie ma, nie? Spluwę możemy wyciągnąć. Dobra, mamy to. Błagam cię, zamknij tą bramę. Dobra, mamy to. Wylecieć nie powinna, nic mnie nie zaatakuje. Strzelamy. Ej, ale... Czekajcie, podejdźmy bliżej, tak żeby ona chciała nas zaatakować może? Ej, dobra, 3 strzały i ona uśpi się. Tylko musimy trafiać, bo ona bardzo szybko jej torpor spada. Nie trafiłem. No i dupa. Nie trafiłem. Wow, prawie mnie trafiła. Dobra, jeszcze jeden strzał. Kurde, przestań latać! Dziadu jeden! Padła. Szybko, szybko. Nie stakuje się to mleko, ale to jest lipa. Dobra, spadamy stąd, zostawiamy ją na razie. Prawdopodobnie ona zniknie, niestety. Ale idziemy wykluwać jajo. Warto schować do ekwipunku dinozaura mleczko, bo dużo wolniej się psuje. I teraz tak, za 10 minut mamy jajo wyklute. I nie jestem pewny, czy mi wystarczy tego mleka, ale nie jest problemem złapać kolejną wiwernę i zabrać sobie mleko z niej. Zostawiłem wszystkie swoje rzeczy, kurde, w tamtej bazie. Będę musiał tam polecieć, ale to na razie się tym nie będę przejmował. Wykluwamy jajo. Wykluwamy jajo ognistej może na początek, nie? Dobra. No i za 12 minut będzie nasze jajo. Znaczy nasza wiwerna w sensie. Staniemy sobie tutaj pterkiem, żeby wyciągnąć szybko mleko w razie czego z niego i... No i miejmy nadzieję, że się uda. Dobra, słuchajcie, jeszcze 10 sekund i jajeczko nam się wykluje. Spocik mleczko ma przygotowane dla wiwerny.
No i jest. Przygarnijmy wiwernę. Okej. Baby wiwerna, ognista kobieta. Weźmy szybko mleczko. I dajmy jej szybko mleczko tutaj. Jak ona szybko to będzie jadła? To jest moje pytanie. Ale wygląda na to, że bardzo powolutku to będzie jeść. I jak długo ona będzie dojrzewać? O kurde, dopiero 0,5%. No teoretycznie, słuchajcie, mamy 1,5 godziny tutaj ważności mleczka. Więc teoretycznie mogę ją zostawić tutaj i mogę się zająć innymi rzeczami. I może sobie oswoimy te koprosuchusy, co tutaj są. I mam na to taki ciekawy sposób. A mianowicie chciałbym tu wybudować... I co jakbyśmy sobie tu w tej wodzie... W wodzie sobie nie wybudujemy pułapki. Chociaż tak naprawdę na koprosuchusy moglibyśmy chyba w wodzie wybudować pułapkę. O, patrzcie, on się już rzucił na mnie. A co jakbyśmy spróbowali go w ten sposób oswoić? Tak go po prostu. O kurde, to nieźle, żebym się popisał teraz. Dobra, jeden śpi. I teraz drugiego weźmy. Dobra, uspaliśmy obu. Ciekawe, czy się oswoją. O, on ma baranie mięso. Weźmy baranie mięso. Dobra, super. Idziemy pilnować wiwerny. Na razie wydaje mi się, że nic nie będę oswajał. Sporo z tego czekania i tak, i tak wytnę, więc prawdopodobnie polecimy sobie później na pustynię. Ja tam zostawiłem moje megaterium. Jeszcze mleczka nie zjadła, zobaczcie. I powoli jej HP spada. Wiecie, że ten sposób z daedonami wydaje mi się, że skuteczny może być, nie? Może sobie spróbujemy je później tą trującą wykluć i bez mleka? Tylko strasznie dużo czekania to będzie, więc no nie wiem, czy ja będę miał dzisiaj tyle czasu. O, zobaczcie, jeden koprosuch się już oswoił. A tamten jeszcze jedno mięsko musi zjeść. Dobra, ale wiecie co? Mamy godzinę czasu. Ja sobie polecę do tamtej bazy po moje rzeczy, bo ja tam zostawiłem wszystkie rzeczy moje. A pewnie mi się przydadzą. Więc polecę tam po rzeczy, wrócę i będziemy tu czekać. No, jeśli coś się wydarzy, no to wtedy wam pokażę, jakby się coś miało wydarzyć z tą wiwerną. Ale wydaje mi się, że na razie mogę ją zostawić, dopóki mam mleko w ekwipunku.
Swoją drogą może podlecimy pod pułapkę, zobaczymy, czy wiwerna nadal w tej pułapce siedzi. I jak coś, to za godzinkę pójdziemy sobie ją uspać znowu. Warto w sumie chyba to sprawdzić. No nie ma wiwerny. Nie ma wiwerny, więc będziemy musieli nową łapać, w razie czego. No ale to nie szkodzi. Wracam do bazy i pilnuję wiwerny teraz <laughs> przez najbliższe pewnie 2 godziny. Młodziak już jest. O, zobaczcie, już jest młodziak. 10% poszło. Może w takim razie poleciałbym poszukać jeszcze jakichś jaj. Mam godzinę, kurde. Polecę po jaja. Polecę po jaja. Nie, poleciałbym spróbować zabić Deadworma, ale boję się, że coś pójdzie nie tak i potem, wiecie, zmarnowałbym dużo czasu. No czy kurczę, w sumie z jajami to też może coś pójść nie tak, ale w sumie teraz już nie jesteśmy przeciążeni, więc będziemy szybsi od wiwerny. Tylko zastanawiam się, chyba nie mogę prosto do bazy uciekać, <laughs> bo jak mi wiwerna do bazy wleci, to będzie kaplica. Ale poszukam se tu, może coś znajdę akurat. Dobra, słuchajcie, wróciłem z gór, prawie udaru dostałem, stwierdziłem, nie szukam już tych jaj, pierdzielę. Wróciłem do bazy, mamy 23% tutaj, zobaczcie. I jeszcze nie zjadła żadnego mleczka. Połowa mleka już się prawie zepsuło to mleko, a ona jeszcze nie zjadła żadnego. Więc teoretycznie mogliśmy wykluć wiwernę, a dopiero później polecieć po mleko. No ale ja tego nie wiedziałem, więc tam trudno. Najwyżej zepsuje mi się mleko, nie szkodzi. Daodony, słuchajcie, no chyba działa to, kurde. Zobaczcie, że wiwerna cały czas ma więcej HP, nie traci HP, więc no... Nie wiem, w sumie. Ona miała koło 1000 jedzenia, ma 24% prawie i spadło jej, nie wiem, 200 powiedzmy. Więc teoretycznie ona z głodu by nie umarła, nie? Z głodu by nie umarła. Tak mi się wydaje. Więc prawdopodobnie następną spróbujemy bez mleka. Ale pokażę wam, jak szybko one jedzenie jedzą. Zobaczcie, <laughs> jak one wsuwają mięso. Te świnie. I w sumie zastanawiam się, czy aby na pewno potrzebne jest, żeby wszystkie trzy leczyły, czy nie wystarczy przypadkiem jeden, bo on chyba dość dużo leczy. I wydaje mi się, że tak by to wystarczyło, więc prawdopodobnie następną wiwernę wyklujemy sobie z jedną świnią i zobaczymy, jak to pójdzie. Aczkolwiek to strasznie dużo czasu potrzebuję na to, więc no, jak będę miał zaplanowane coś na następny odcineczek, to prawdopodobnie gdzieś tam w międzyczasie ta wiwerna sobie będzie dorastać. A tymczasem, słuchajcie, no ja muszę czekać, no ja muszę czekać. Trochę się za bardzo stresuję o moją wiwernę, żeby se tam latać, kurde, tak o.
Więc, no nie wiem, ale też kurde nie jestem pewny, czy ja tutaj wytrzymam 2 godziny w bazie bez ruchu, nie? No ale mamy 25% prawie, czyli 1/4 mamy za sobą i chyba to trwało pół godziny? Miałem godzinę 20 opieki, 40 minut to trwało, nie? Jakoś tak. 40 minut. Nie no kurde, nie usiedzę, idę szukać tych jaj, idę szukać tych jaj. O, widzę jajo. Szybko poszło, zobaczcie. Kurde. Czekajcie, czy coś mi zaatakuje? Chyba nie. Staniemy boczkiem. I teraz powinienem dać radę przybliżyć. Zapłodnione jajo wiwerny, trująca wiwerna, 24 poziom. No trochę słabo. Trochę słabo. No ale teoretycznie musimy to podnieść, żeby się pojawiło nowe jajo, nie? I to jest troszeczkę lipne. Znaczy ja mogę jakoś dinozaurem to wziąć, zeżreć, tak wziąć, puch i zeżreć i uciec? O kurde, jak blisko tu przeleciała ta wiwerna. Czy ona się z tą argentą bije? Ona się z tą argentą bije. I kurde, strasznie ryzykownie jest lecieć teraz po to jajo tutaj. Tak mi się wydaje. Więc na razie to oleję. Zapamiętam, że ono tutaj jest, koło naszej pułapki. I później spróbuję je wyciągnąć. Może, wiecie, oswoję sobie jakąś ćmę. Albo cokolwiek latającego i po prostu tam wlecę i zginę od razu, nie? Tylko wziąć to jajo i zjeść. Teraz z potem nie ma sensu, mi się wydaje. O, mamy jakąś ćmę, mam jakąś ćmę. Tylko powiem wam szczerze, że te ćmy to kurde sporo torporu mają. Jak ja mam ją unieruchomić? To jest kurde dobre pytanie. Ona zacznie uciekać. Wydaje mi się, że potrzebuje bole. O, zjadła mleko. Zobaczcie, ile ona ma jedzenia. 2000 jedzenia dostała. Ej, nie ma szans, żeby ona umarła z głodu. Jedno mleko chyba wystarczy, kurde, na taką wiwernę, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że jedno mleko wystarczy. Ciekawe, co będzie potrzebować do opieki. Mleko na pewno się nie zepsuje, słuchajcie, zanim ona będzie potrzebować opieki, więc prawdopodobnie jak będzie potrzebować mleko, to damy radę jej po prostu mleko dać, nie? A później niech się zepsuje i chyba, szczerze mówiąc, nie będziemy potrzebowali więcej tego mleka. Dobra, spróbujmy bolą w to rzucić. Nic mnie tu nie zaatakuje? Chyba nie.
Dobra, unieruchomione, pięknie. Nie wiem, czy trzeba w głowę strzelać, czy nie. Ale trudno, nie szkodzi, nie musimy w głowę strzelać. Damy jej trochę jagód. Basę warzywo, mejoberki, 4 mejoberki. Dobra, wydaje mi się, że znajdę to tutaj. Dobra, za 20 minut będzie wymagać opieki. Zrobię siodło na ćmę. Pięknie, mamy potrzebne materiały, super. No i co? Ona ma 200 energii tylko. No zobaczmy, jak to wygląda na ćmie. No ma 200 energii, ale ta energia jej nie schodzi tak szybko, zobaczcie. No nie, dobra, cofam to, co powiedziałem. Jednak ta ćma szybko się męczy. Czy dolecę do tego kamienia, żeby na niego wylądować? Dolecę. I zobaczcie, w nocy, nie wiem, czy to tak zawsze jest, ale patrzcie, nie ma tej mgły. I zobaczcie, jak dobrze widać to jajo z daleka. Może ja powinienem tych jaj po prostu w nocy szukać? Lepiej to widać, mi się wydaje. Z daleka widzę to jajo, nie? Ale jaja. Dobra, odpoczniemy chwilę i lecimy po nie. No na to wygląda, że trzeba w nocy szukać tych jaj. Dobra, no zobaczmy, jak ćma sobie poradzi. Oho, dobra, nie poradzi se, hehe. Dobra, i ona jest wolniejsza od nich, nie? Zobaczcie, co się dzieje. Czyli ćma tak średnio się nadaje do tego. No nic, dobrze, że to sprawdziliśmy. 14 minut jeszcze poczekać musimy. Dobra, 5 sekund. No i teraz chwila prawdy. Co ona będzie potrzebować? Mleko wiwerny. Dobra, super. Wyciągamy mleko wiwerny i do slota ostatniego i karm. Przywiązanie 100%. Dobra, no i już nie będziemy musieli się nad nią opiekować. W takim razie nie wiem, co teraz zrobić mam z nią. Ej, zobaczcie, ona dostała 3000 tego jedzenia. To mleko zaraz się zepsuje. I teraz generalnie zastanawiam się, czy nie zjeść tego mleka, nie zmusić jej do zjedzenia tego mleka. Zjedzmy jedno. A, widzicie, dostała 4000 i spadło do 3000, więc więcej po prostu mieć nie będzie. Ale no wydaje mi się, że izoluj ciepło. Co to znaczy izoluj ciepło? Ale jakby to był negatywny efekt, to chyba byłby na czerwono, nie? Więc chyba się nie muszę przejmować tym aż tak bardzo. Jeszcze za te 6 minut zjemy mleczko jej, żeby miała jeszcze troszeczkę więcej jedzonka. I wydaje mi się, że już chyba mleka nie będę potrzebował tak naprawdę, no bo 3000 jedzenia nie ma szans, żeby jej spadło. Więc z głodu nie umrze, tak mi się wydaje. No dobra, słuchajcie, tutaj ważność została 20 sekund. Zjemy to mleczko wiwerną. Za chwileczkę. Poczekajmy jeszcze chwilę, żeby jak najwięcej głodu jej wleciało. Zjemy oba te mleka i zostawię ją tutaj. I może wezmę sobie megaterium na pustynię. Dobra, zjedzmy to. I zjedzmy też to. I ma 3200 jedzenia i wydaje mi się, że ona nie potrzebuje więcej jedzenia. No ale zobaczymy, no możliwe, że jak podleci tutaj to wyżej, to ona będzie głodna, ale no wydaje mi się, że dopóki jej nie zejdzie jedzenie do zera, no to ona nie umrze. Więc teoretycznie powinna sobie dorosnąć tutaj bez problemu. W razie czego jak dorośnie, no to mięsko sobie może zjeść stąd. No i plus jest jeszcze taki, że Deodon ją będzie cały czas leczył. Wezmę Megaterium. Weźmiemy sobie spota i lecę, słuchajcie, na pustynię. I znowu ma izoluj ciepło. O co tu chodzi? A może izoluj ciepło? A może to jest od zjedzenia mleka? Czyli teoretycznie, jakbym zjadł mleko, to nie byłoby mi ciepło? Jakbym na postaci mojej zjadł? Ej, może tak być. W sumie może tak być. Mogłem spróbować w sumie na sobie. No ale dobra, może to kiedy indziej spróbujemy. Spróbujemy sobie teraz znaleźć Deadworma. Dobra, w sumie zdobyliśmy jakieś jagódki z tych. Dobra, no to będziemy mieli w sumie co jeść. I teraz tak, sposób generalnie był taki, żeby zrobić tak, oddalić na maksa i patrzeć pod podłogą. I kurde, nie widzę nic. Heh. A to znaczy, że nie ma tutaj żadnego Deadworma. Nie wiem nawet, jak one wyglądają, więc za bardzo też nie wiem, co szukam. Poczekajcie, widzicie to, co to jest? Lód kratę. Myślałem, że to jest jakiś bug i wystaje tutaj z górki ten. Siodło, ej, jakieś futrzane spodnie tam legendarne. Biorę to. Trochę się cykam. Weźmy tutaj, sprawdźmy pod podłogą, czy coś... Dobra. Mamy lucik. Zobaczmy, co to dokładnie jest. Futrzane spodnie legendarne z ten blueprint. 4, prawie 5000 sierści trzeba na to.
O! O! Widzicie to? To jest chyba Deadworm, ale on jest ogromny. Ej, ja się go boję. No nic, no najwyżej zginiemy. Zabijmy jeszcze jakiegoś robala. Czemu on na mnie nie wyskakuje? Ej, zaraz mi się buff skończy. Idę zabić jeszcze te modliszki. Robal śmierci level 1. O. O, dobra, wyskoczył. Po 1000 go bijemy. On też nas mocno bije. Ale jest ogromny. Dobra, ej, łatwiutko, zobaczcie, ja prawie HP nie straciłem. Po 19 mnie bije. Kto mnie, kurde, nastraszył? Kto mnie nastraszył, że mocny jest robal śmierci? Dobra, słuchajcie. Nasza wiwerna żyje i ma się dobrze bez mleczka. Znaczy, w sumie no zjadła mleczko i tak naprawdę, jak mam być szczery, jeszcze 0,2%, jak mam być szczery, to na wiwernę wystarczy jedna buteleczka mleka i ona nie zginie z głodu. Tak mi się wydaje. No bo zobaczcie, od 60%, o ile się nie mylę, jak się mleko zepsuło, ona miała 3200 coś tam, powiedzmy 3300 głodu. No a ma, wiecie, no a teraz już zaczęła sobie zjadać, bo już się już dorosła. Dosiądź. Nie trzeba siodła na nią. No to spoko. Ciekawe jak zasuwa. Ale fajna jest, kurde. Ogromna. Idziemy coś zabić, nie? Czekajcie, tak się atakuje. Tak się dzieje ogniem, dobra. Podpalmy tego dziada. Okej. No tak średnio bym powiedział. Po 300 z tego bije. <laughs> Trochę ciężko się nią atakuje. Zwłaszcza takie dinki, które uciekają gdzieś tam od nas. A, i zmęczyła się. No to szybko się męczy w sumie, ale prawdopodobnie ten atak ognisty jej bardzo dużo energii zużywa. Więc prawdopodobnie dużo punktów będziemy musieli dać jej w staminę. Wagę ja mam razy 2 ustawioną u dinozaurów, więc wagi na pewno jej nie będę dawał w ogóle, praktycznie. Tak mi się wydaje, że ona nie potrzebuje wagi, no bo co ja nią będę woził? Raczej nic. Więc no, tak to mniej więcej będzie wyglądało. No fajna ta nasza wiwerna, fajna ta nasza wiwerna. Na pewno będę musiał nią troszeczkę poekspić.
I dajcie znać, jakie punkciki jej powinienem dawać, ale wydaje mi się, że energia i atak, ewentualnie HP, chociaż ona ma prawie 10 tysięcy życia, no ewentualnie no troszkę HP jej można też dodać, ale wydaje mi się, że te trzy statystyki jak najbardziej wystarczą. I tak jak mówiłem, jedno mleko moim zdaniem wystarczy na wychowanie wiwerny, aczkolwiek żeby się nią zaopiekować, ona będzie prawdopodobnie żądać mleka. Ale jeśli jest możliwość czego innego, żeby żądała czegoś innego, no to trik jest taki, że można ją schować do kapsułki, wyrzucić i ona wtedy będzie żądać czegoś innego. Więc tak naprawdę jakbym wziął 5 mleka, 5 buteleczek jakbym wziął od wiwerny, to mógłbym wykluć 5 wiwern, nakarmić je mleczkiem i gotowe, nie? I 5 wiwern sobie może dorastać. Wydaje mi się, że wystarczy jedno mleczko. No ale słuchajcie, nie chcę, żeby ten odcinek zbyt długo trwał, więc na razie tą wiwerną, no to tyle polataliśmy, co nic. Ale ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!